Zastanawia mnie jedna rzecz, bo pojawiły się informacje agencji Bloomberga, która poinformowała o tym, że otrzymała zapis październikowej rozmowy Steve'a Witkoffa, specjalnego wysłannika Stanów Zjednoczonych do Rosji, z doradcą Władimira Putina Jurijem Uszakowem. No i z tej rozmowy wynika, że rzeczony Witkoff radził Rosjaninowi, jak ma podchodzić do Trumpa przed jego spotkaniem z Wołodymyrem Zełenskim. Ponadto, według ustaleń mediów, ludzie Putina mieli rozmawiać o przekazaniu tego dwudziestoośmiopunktowego planu pokojowego Amerykanom, którzy następnie mieli przedstawić go jako własny projekt. Zaskakujące doniesienia. W co grają Amerykanie, pana zdaniem?
Znaczy, tu jest wiele rzeczy bardzo specyficznych, no bo ktoś tą rozmowę nagrał, potem zrobił stenogram, prawda? I to raczej wygląda, że to było ktoś po stronie amerykańskiej mimo wszystko chyba, no bo już naprawdę trudno sobie wyobrazić, to było bardzo karkołomne. E, dlaczego to Rosjanie, znaczy mogli to zrobić, ale po co mieli to zrobić? Więc to jest pierwsze pytanie interesujące, na które nie ma odpowiedzi, więc gdzieś tam szukają na pewno. Druga sprawa, oczywiście to potwierdza tylko to, co sam używałem, że to jest de facto rosyjski plan, bo tak było, to było jasne, znaczy wystarczyło jego zawartość przeczytać i sens. No ale no, trzecia rzecz to tylko potwierdza, szczerze mówiąc, najgorsze rzeczy, najgorsze, które można, najgorszą opinię, jaką można mieć na temat tej osoby, która w tej chwili jest głównym negocjatorem, bo tak została upoważniona przez prezydenta Trumpa, która nie ma pojęcia o Rosji, absolutnie, bo masę wypowiedzi już było, które świadczą, absolutnie. Nawet nie zadał chyba trudu, żeby w Wikipedii troszkę poczytać. E, I co drugie, drugie i być może gorsze nawet, wykazuje mocno ukształtowaną sympatię. Czy to spowodowaną, nie wiem, jakimiś interesami, prawda, biznesowymi, czy po prostu brakiem jakiegoś tam zwyczajnie e, busoli e, moralnej, bo tak to trzeba nazwać. Przymilanie się mówi, że Putin jest wspaniałym człowiekiem. No to, to wiemy jakby od dłuższego czasu. Natomiast trzecia rzecz, to wszystko właściwie w, w pewną perspektywę no, układa. No, powinno to przeszkadzać prezydentowi Trumpowi jako prezydentowi Stanów Zjednoczonych, liderowi wolnego świata? No powinno, właściwie <laughs> absolutnie nie powinien posiłkować się panem Witkoffem, ale prezydent Trump zapytano o to, powiedział, że nie, to tak się w ogóle negocjuje. No, no tak się nie negocjuje, znaczy przynajmniej zgodnie z zasadami sztuki i dyplomacji, ale jesteśmy w innym świecie, w którym funkcjonują wedle tej administracji, a osobiście prezydenta Trumpa inne zasady. I, I taka jest ta rzeczywistość. I właściwie na tym można by skończyć ten wątek, ale oczywiście może się jeszcze coś nowego pojawi, a, a, ale nie zmienia to faktu, że to jest osoba, która jedzie, ma jechać, ma się spotykać z prezydentem Putinem.
I od niej dużo jak gdyby zależy, przynajmniej jako tego podstawowego łącznika. Natomiast no, ja jak widzę gdzieś z nagłówki, że pan Witkoff się ma z kimś spotkać, zwłaszcza po stronie rosyjskiej, to już wiem, że to nie, to nie przyniesie nic dobrego. Niestety, no może nas zaskoczy, chcielibyśmy. Ale to jest wszystko decyzja prezydenta Trumpa, który widocznie mu taką, taka postać mu odpowiada.
Ja się zastanawiam, czy w Stanach Zjednoczonych jest w ogóle jakaś linia negocjacji z Rosjanami, bo prezydent Trump wielokrotnie mówił o pokoju poprzez siłę. Z kolei jeśli popatrzymy na wypowiedzi Steve'a Witkoffa, no to orientacja w tych rozmowach jest na rezultat, czyli na to, żeby po prostu no, dążyć do celu, którym jest porozumienie. I zastanawiam się, czy to się nie wyklucza, bo z jednej strony pokój poprzez siłę, ale to, co robi Steve Witkoff, to jest chyba pokój poprzez słabość. Słabość Stanów Zjednoczonych?
No tak, znaczy tak to znowu większość racjonalnych <laughs> ludzi um, odczytuje. Znaczy ja w ogóle to widzę w kategoriach takiej po prostu jakiejś, nie wiem, no, to słowo komedia nie pasuje, komedia pomyłek, znaczy to, to jest, to jest po prostu niezrozumiałe również z punktu widzenia, zostawiając na boku wszystkie, bo mogliśmy długo na temat aspektów aksjologicznych, e, moralnych, to, to po prostu wydaje się, że, że, że nimi się po prostu Trump, prezydent Trump nie kieruje. Natomiast z punktu widzenia jego interesów politycznych, on wszedł na ścieżkę, która dawała szansę, przynajmniej zwiększała te szanse, osiągnięcia jakiegoś porozumienia, a, które można potem dyskontować. Po drugie, ścieżkę, która cieszyłaby się popularnością w Stanach Zjednoczonych, bo to pokazują badania opinii, opinii publicznej, włączając w ruchu MAGA, jego takim, prawda, głównym ruchu wspierającym go. A ta ścieżka to było nic innego jak ta, na której rozpoczął wreszcie to, co wszyscy od dawna doradzają, wywarcie presji na Rosję. I on z tej ścieżki wszedł. Jak to zaczęło przynosić efekty. Bo mówienie o tym, ja się z jedną rzeczą nie zgadzam, z większością się nie zgadzam z narracją, łącznie taką metanarracją europejską, że tutaj to jest wielka sprawa, że prezydent Trump, to jest źle, że prezydent Trump, ale rzeczywiście jest faktycznie jedyną osobą, która jakby może coś zmienić w kalkulacji, bo tak działają Rosjanie, tak? Że tylko, tylko prezydent Stanów Zjednoczonych jest osobą, która dla nich coś tam w pewnym sensie znaczy, oprócz oczywiście prezydenta Chin. Natomiast kwestia jest, jak dojść do tego i to, i że się schodzi ze ścieżki, gdzie się wywiera mocną presję, bo tylko taki argument. Tak samo zwiększenie dostaw broni na Ukrainę, zwiększenie ich zdolności rażenia, to by pomogło sprowadzeniu Rosjan do, do stołu. Ale tego Trump nie robi. I to oczywiście wzbudza, no nie, nie emocje, ale różne spekulacje. Dlaczego? Bo to jest po prostu nawet nielogiczne z punktu widzenia jego celów. Ale znowu, no, no, mamy do czynienia z taką sytuacją, która jest sytuacją realną. I trzecia rzecz, przepraszam, tak się <laughs> rozkręciłem, bo to jest ważny temat.
Mamy, mamy czas, mamy na to miejsce tutaj.
No, w pierwszej kadencji Trumpa, to znowu nic nie powiem strasznie oryginalnego, było tak zwane Więcej tak zwanych dorosłych w pokoju. Część z nich nie wytrzymało do końca kadencji, część została, prawda, chowana. No jednym, większość z nich dzisiaj krytykuje bardzo mocno, łącznie z panem Boltonem na przykład. Natomiast dzisiaj, no tak naprawdę to ostatnim, mówię o tej płaszczyźnie, która interesuje resztę świata przede wszystkim. To zawsze był ten sam paradoks, że uprawnienia prezydenta Stanów Zjednoczonych w sprawach polityki wewnętrznej są dosyć ograniczone, a bardzo duże w sprawach polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. To jest to, co interesuje resztę świata, ale wybory się wygrywa sprawami wewnętrznymi. Więc świat tym interesuje. I tak naprawdę na placu boju został Marco Rubio, który no, wygina się na wszystkie możliwe sposoby. Nie wiem, może gimnastykę trenował w młodości i z jednej strony mu <laughs> trzeba kibicować, bo na przykład te rozmowy w Genewie, one nagle jakby wprowadziły pewien porządek, można tak powiedzieć, no, uspokoiły trochę. No, za, zaczęło to wyglądać, że to jest zachowanie no, bardzo poważnego, kluczowego kraju, który wie, czego chce i, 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 i w tym momencie może przyciągnąć na swoją stronę i zaczęło to realizować pewne te. No ale dzisiaj co mamy? To już jedzie do Moskwy pan Witkoff, ma jechać, czy ma rozmawiać, kluczową rolę odgrywać pan Driscoll, który jest człowiekiem pana Vance'a, wiceprezydenta, który ma inne poglądy na Rubio. Rubio jest nigdzie, że tak się wyrażę. A taka postać, która formalnie rzecz biorąc miała się zajmować sprawami ukraińskimi, generał Kellogg, to sam już ogłosił, że jakby w styczniu, czyli już nie będzie się tym zajmował, a nawet zanim jeszcze odszedł, to mówi rzeczy, które świadczą o tym, że no chyba się poddał. No bo jak generał Kellogg, który jest uważany za osobę taką bardziej rozumiejącą to wszystko i, i można powiedzieć, że no, no nie będącą <laughs> po stronie Rosjan, co można powiedzieć w przypadku niektórych, no zaczął mówić, że plan tak zwany Trumpa to świetny plan. No, no nikt w to nie, i on sam w to na pewno nie wierzy. Także no, z taką rzeczywistością mamy do czynienia i musimy się jakoś do niej dopasowywać na różne sposoby.
No właśnie, jeszcze tam dochodzi nazwisko Jareda Kushnera i te, te rozgrywki, o których pan mówi, bo to, to jest strasznie skomplikowana sprawa, to co dzieje się w tej chwili w Białym Domu, a także w ogóle w polityce amerykańskiej, to jest chaos, jak pan mówi.
Już nie chciałem nawet. Tak. A to jest chaos. To jest chaos.
Natomiast zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo wspomniał pan na początku swojej wypowiedzi o aksjologii. Może gdybyśmy zrezygnowali z tej aksjologii w naszej dyskusji, mówię w ogólnej dyskusji w Polsce na temat tego, co dzieje się na świecie i na temat prób porozumienia się Trumpa z Putinem, to byśmy zaczęli rozumieć, o co tutaj chodzi, bo mam wrażenie, że my cały czas rozumiemy w ten sposób, że kto jest dobry, kto jest zły, a może tej etyki i wartościowania tutaj nie ma i rządzi tym tylko interes i pieniądz.
Rozumiem, co pan ma na myśli i zgadzam się z taką tezą do pewnego stopnia. To znaczy, tylko bym nieśmiało zasugerował, że, że, że warto w takich rozważaniach rozdzielić dwie rzeczy. Jeśli chcemy, mówimy o jakiejś takiej czystości analitycznej, prawda, co nam pomoże to lepiej zrozumieć, na pewno to, co kieruje Trumpem i tak dalej, to zapomnijmy rzeczywiście O sprawach. Czyli włóżmy między bajki, jak tam czasem są jakieś odniesienia do jakichś tutaj, prawda, właśnie wartości. Ich po prostu nie ma, bo zachowanie na to wskazuje. Nie chcę już mówić o ciorysie i różnych rzeczach. Tak samo dotyczy różnych ludzi administracji, na przykład zastępca szefa F B I, no to jak można posłuchać jeszcze dzisiaj, odsłuchać jego podcastów, zanim został, no to były podcasty, no nie wiem jak je określić, no, który po prostu wymachiwał rękoma krzycząc, że tylko siła się liczy i konstytucja i tak dalej. Jest zastępcą szefa F B I, tak naprawdę. Więc z punktu widzenia tak, jak chcemy zrozumieć lepiej, to faktycznie rozpatrujmy to tylko w kategoriach, oczywiście nie, nie tylko jakiejś takiej kalkulacji, to, to, to nie jest <laughs> gra planszowa, ale jak to się mówi kolokwialnie, co kręci prezydenta Trumpa? No to kręcą pewne rzeczy, które dotyczą e, jakiegoś statusu, siły, sprawy handlowe, duże cyfry, to, to tak, to, to go kręci, to już wiemy, to jest ważne. E, I pewne takie powtórka z rozrywki, ja bym to nazwał, czyli tam koniec dziewiętnastego wieku, bo już był taki prezydent, czy początek, tak, który, który chciał właśnie wszystko wyprostować finansowo i, i politycznie i nawprowadzać cła. Prezydent McKinley, jedyny wymieniony w, <laughs> w jego wystąpieniu. A potem skończyło się to źle i dla niego, i dla Stanów trzeba odejść. Dobrze. Ale z drugiej strony, jak już mówimy o narracji, no to z kolei to, to, to nie, nie możemy jakby zupełnie się do tego nie odnosić. Po, po pierwsze dlatego, że prezydent Trump i jego ekipa to nie są Stany Zjednoczone całe, prawda? No jednak jest, <laughs> jest całe społeczeństwo, są, są jednak póki co, <laughs> prawda? Funkcjonuje, nazwijmy to opozycja, są inne partie, są inne poglądy, nawet w jego, prawda, samej, tak, w tej partii republikańskiej. Więc to jest oczywiście zadanie Amerykanów i tutaj no, można by oczekiwać więcej, tak? No ale jak już wychodzimy poza Stany Zjednoczone, no to my mamy obowiązek niejako o, o tym przypominać i to jest kwestia, jak to zrobić, prawda, żeby wywołało to jakiś efekt. Więc mm, trzeba mieć świadomość, że czasami powtarzanie pewnych rzeczy, które może i nie robią w ogóle wrażenia, ona nie przynosi efektów na krótką metę, ale z drugiej strony trzeba to tłumaczyć, bo w którymś <laughs> momencie to też zadziała, bo nikt nie jest, jakby nie, nie może się stawiać ponad pewne, nie wiem, prawa fizyki i tak samo nie może mówić w nieskończoność, że jego nie obchodzi na przykład zdanie sojuszników, bo sojuszników zawsze się potrzebuje, prawda? Czy w Europie, czy na Indo-Pacyfiku. I to ma znaczenie, to jest święta zasada dyplomacji. Jak się kogoś obraża, to już trzeba mieć bardzo, bardzo ważny powód, tak? Zwłaszcza jeśli to robi, jak to się mówi, za darmo. I dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, to jest troszkę inna kwestia, ale to wszystko się ze sobą wiąże, tak? Czyli mamy w Brukseli, <laughs> prawda? E, zaczęły się już, mamy do czynienia z wypowiedziami komisarzy, zwłaszcza pani komisarz Ribery, która się zajmuje bardzo ważnymi sprawami z punktu widzenia Amerykanów, czyli kwestią, no, co tu robić z, z monopolami i w ogóle taką czystością konkurencji, która określiła postawę amerykańską w negocjacjach dotyczących handlowych, prawda? To jednak Unia coś ma do powiedzenia. No jako szantaż.
To, to już są mocne słowa, czyli, a to jest wynikiem tego, jak się ostatnio na różnych polach zachowują delegacje amerykańskie, tak jak się zachowywali, no było słynne na przykład briefing, prawda, po, po, po kaniach tego sekretarza spraw armii w Pentagonie, który, który się spotkał z ambasadorami państw NATO w, w Kijowie. No i on mówił językiem właściwie no, no, <laughs> takim trochę Układu Warszawskiego, prawda? Macie zrobić to, macie się posłuchać, to na wasze zdanie nas nie interesuje i tak dalej. No to drugie prawo Newtona, akcja wywołuje reakcję, więc my mamy swoje, <coughs> dopóki je mamy, własne poglądy, własne przekonania i się ich trzymajmy, bo inaczej przestaniemy być sobą.
Tylko problem polega na tym, że a propos sojuszniczej lojalności, duża część polskiej elity politycznej bardzo bezrefleksyjnie opiera naszą obronność w tej sytuacji, w której jesteśmy, na zaufaniu do Amerykanów. I być może będzie bardzo obrazoburcze to, co teraz mówię, ale zastanawiam się wobec tego, wobec całej tej sytuacji, z jaką mamy teraz do czynienia, jak bardzo powinniśmy ufać naszym sojusznikom, jeśli chodzi o obronność, jeśli chodzi o bronienie Polski, bo słyszymy chociażby od Steve'a Witkoffa w jego rozmowie z Tuckerem Carlsonem, że on jest przekonany, że Rosjanie nie pójdą dalej.
No jak? Znaczy, no póki co to jeszcze Steve Witkoff nie, nie, nie definiuje siatki zagrożeń Stanów Zjednoczonych i jeśli przeczytać dokumenty, które były nawet przyjęte czy opublikowane na przykład połączonych mm, tych instytucjach, jest ich wiele w Stanach wywiadów, to już w czasie tej kadencji prezydenta Trumpa, no to tam jest czarno na białym. No, oprócz oczywiście Chin, które e, są jeszcze większym priorytetem, aczkolwiek z tą e, konsekwencją w polityce obecnej Stanów Zjednoczonych, to, to też nie jest najlepiej, ale, ale Rosja również jest absolutnie wymieniona jako adwersarz. I no, z tym się trzeba w słowie jak gdyby przebijać. A co do kwestii zaufania, wie pan, no można przyjąć, ja nie lubię ekstremów w ogóle, no takie jakoś, nie wiem, no podoba mi się ta idea, nie wiem, z, z jazdy figurowej na lodzie, tam gdzie się odrzuca te ekstremalne, prawda, oceny sędziów, tak? I, i, I jak ktoś chce mówić totalne zaufanie, no to nie no, w polityce nie ma totalnego, to, to, to jest nierozsądne, na pewno nie sprawa bezpieczeństwa, bo to jest jakaś opatrzone ryzykiem, bo się różne rzeczy mogą zdarzyć, prawda? No ale pójście w drugą stronę i mówienie, to właściwie to już na niczym nie możemy polegać, no po pierwsze dla mnie to jest już przesadne i takie, no, no nie, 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 nie rozumiem tego, nie, trudno było żyć w takiej sytuacji, ale ono jest nie, nieuzasadnione w tym sensie, że e, po prostu jest cała masa jednak mechanizmów, różnych rzeczy, które nas łączą, które sprawiają, że dana polityka no, jest czymś innym, no po prostu na tym polega nieszczęście Ukrainy, tak, że nie jest w NATO. NATO to nie jest tylko zapis na papierze.
To są dziesiątki lat wspólnej pracy, wspólnej jakiejś, prawda, integracji, tak to nazwijmy, interoperacyjności, wspólne ćwiczenia, wspólne interesy. No proszę bardzo, spójrzmy na kwestię przemysłów obronnych, tak? To, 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 to nie jest, to nie NATO, że tak powiem, ale te, te łączniki, te różne parametry, prawda, sprawiają, iż sojusznicy no, jakby dla siebie są najbardziej właściwym partnerem w różnych dziedzinach, prawda? W tym chociażby i na polu na przykład zakupów systemów obronnych, co ma znaczenie, bo na przykład pojawiły się takie, właściwie pojawiły się, no to ustami pani rzecznik prezydenta, no właściwie groźby, że jeśli nie Ukraina na przykład nie, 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 za, nie zaakceptuje prędzej czy później, czy a lepiej prędzej warunków, to Stany Zjednoczone mogą, mogą nawet przestać sprzedawać to, za co e, tych ważnych systemów, za co Europejczycy płacą. No dobrze, i to jest groźba realna, ale z drugiej strony warto się zastanowić, to by było trudniejsze od innych rzeczy, które też no, Stany mogłyby zrobić, mimo tego tego nie zrobią, czy na przykład obcięcie informacji, dostępu do informacji wywiadowczych, no bo jest przemysł amerykański, który polega na, na tym rynku, prawda? Jest kwestia zaufania, nawet jeśli znowu aksjologicznie to może nie mieć znaczenia, ale w biznesie to się bardzo liczy. Czyli firma, która jest, przestaje być wiarygodna, no bo podpisuje się, prawda, różne, prawda? Mówimy o dużych pieniądzach, tak? A potem decyzją polityczną, uznaniową, a biorąc pod uwagę, jak funkcjonuje to w Stanach, no to prezydent Trump, nie wiem, obudzi się rano i stwierdzi, że inaczej będzie, bo posłuchał sobie Carsona, tak? To może mieć szalenie negatywne konsekwencje dla, no po prostu dla wyników finansowych tych firm, więc tak.
To co my powinniśmy zrobić w takim razie, żeby absolutnie dbać o nasze bezpieczeństwo, bo okej, nie możemy zrezygnować absolutnie w ogóle ze wsparcia amerykańskiego, ale czy w takim razie powinniśmy też jakoś mocniej zadbać o tę europejską odnogę NATO? Tak jak ludzie powinni zadbać o emeryturę, mieć kilka filarów tej emerytury, to czy my powinniśmy mieć kilka filarów, kilka wojskowych i sojuszniczych nóg, na których stoimy?
Brawo, podoba mi się pana porównanie, bo to często myślę, tak, sam często ktoś mówi, co to jest takiego NATO? No to jest taka polisa ubezpieczeniowa, prawda? Tylko że różnica między polisą ktoś wykupuje, no i nie interesuje go, co tam się dzieje w tej firmie, nie ma wpływu. A tu różnica jest taka, że my jesteśmy udziałowcem, prawda? Więc e, tak, ja nie wiem, czy no, potrzebna jest tam, czy polisa formalna, bo, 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 bo to też, jak się brał dwie polisy, to, to się może gdzieś tam, człowiek przeczyta, się okaże, że jedno zaprzecza drugiemu i może się okazać, że nie mamy żadnej. E, I nie chciałbym takiej sytuacji, bo to jest konfuzja.
Ale wszystko dzieje się w ramach NATO, w ramach jednego towarzystwa ubezpieczeniowego.
Tak, ale, ale pana, chciałbym podążyć panu, i ma pan absolutną rację. To znaczy trzeba tak na dobrą sprawę odpowiedź jedyna uczciwa jest, że musimy robić wiele rzeczy naraz. To znaczy dbać, walczyć o NATO, bo nie ma lepszej polisy ubezpieczeniowej. Nie ma. I jak ktoś opowiada, że można zastąpić Amerykanów na tym samym poziomie bezpieczeństwa i to szybko i tak dalej, to opowiada bajki. I proszę mu nie wierzyć.
Z drugiej strony i czy, trzeba tą, pan powiedział, europejska noga, no w każdym razie tak, trzeba rozwijać, trzeba dawa, y, poszerzać możliwości tego, co Europejczycy mogą robić że, ze, sami ze sobą niejako i z innymi państwami, nie zapominajmy, na przykład Wielka Brytania, Norwegia, które nie są członkami Unii, a w sprawach bezpieczeństwa są istotni, no, Turcja, proszę bardzo. Więc róbmy maksymalnie to, co jest możliwe, no głównie to chodzi i sprawy finansowe, nie? Tylko róbmy to, nie gadajmy, nie, nie używajmy jakiś tam mur dronowy, bo to Unia nie będą urzędnicy z komisji tego obsługiwać. Załatwmy te pieniążki, załatwmy pieniądze na Ukrainę, prawda? E, długo była. I jest wiele innych rzeczy, które wykraczają i to oznacza, że to przygotujemy się na najgorszy z możliwych wariantów. No nie daj Boże, jakby tak doszło, że rzeczywiście, że Stany Zjednoczone po prostu nie będą chciały, ta administracja. Mo- może to będzie potem odwrócone, ale to już było fatalne. A, ale z drugiej strony, przygotowując się, wzmacniając swoje zdolności, wzmacniając nasze też głos, siłę naszego głosu, nazwijmy to europejskiego, chociażby na przykładzie tychże nieszczęsnych rokowań pokojowych, to my, robiąc te rzeczy, jednocześnie byśmy zwiększyli prawdopodobieństwo, że uda się utrzymać NATO. A trzecia rzecz, nie zapominajmy o tym, co każdy na swoim podwórku może zrobić i nie może się zasłaniać tym, że, że ktoś inny tego nie zrobił, prawda? A to są przeróżne rzeczy. Wprowadzajmy takie ustawy, jakie są y, potrzebne, <laughs> prawda? To apel do parlamentarzystów, prawda? Nie, nie, nie mówmy tylko, czegoś się nie da zrobić. Dlaczego? A, bo to jest trudne. No to zmieńmy, nie wiem, prawo, jeśli tak trzeba, tak? Jest sprawa, jak krytykujemy innych, to warto się przyjrzeć też w lusterku. No, jak mówimy o sankcjach i słusznie namawiamy, prawda? Nie wiem, to dzisiaj takie informacje, to dotyczy tam kraju sąsiedniego, na przykład sprawa bodajże takiego sztucznego czy już naturalnego, już nie pamiętam, gumy kauczuku, to jest dosyć ważne wbrew pozorom, to jest pod, objęte sankcjami, ale ten naturalny nie jest. I się okazuje, że to firma z Łotwy na przykład, prawda? To nie wytykam palcami, ale no tak to jest. U nas też są różne dziwne rzeczy. Dlaczego te autobusy jeżdżą na Donbas na przykład polski i tak dalej, nie wiem. I tak dalej, i tak dalej. Trzecia sprawa to jest, są, no, Francja wprowadza, to jest oczywiście dobrowolne, ale jednak to jest forma, że tak powiem, ponownie powrót do, do powszechnej rekrutacji, znaczy ci, co są zainteresowani, prawda, wojskowej.
W Polsce potrzebne jest nam coś takiego?
Wie pan, znaczy wszystkie, bądźmy uczciwi, ja też mam synów w pewnym wieku, prawda, porowym, to tak się składa, że większość społeczeństwa mówi jak najbardziej za, ale jak się zapytać tych w wieku, to, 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 to już nie.
To niekoniecznie.
Nie, no ja sądzę, że Polska ma na tyle rozbudowane siły zbrojne i tam jest potencjał, mamy przecież i W O T i to, to, to wszystko procentuje, że, że nie, nie, ja bym przynajmniej nie, nie występował, o, nie agitował za tym, żeby wprowadzać obowiązkową, ale jakieś lepsze formy, tak, na większą skalę i tak dalej.
No tylko wojnę wygrywają rezerwiści. A nasza rezerwa nie jest przeszkolona.
No więc o to chodzi, więc można wprowadzać różne inteligentnie formy. No jeśli to robią już Niemcy, Francuzi, prawda, szukają, to, jest, to, to nie jest proste. No przypomnijmy, że państwa skandynawskie i bałtyckie mają obowiązkowo nadal, wprowadziła też Chorwacja, więc no, to są tego typu rzeczy. Dlaczego to jest ważne dla nas? No bo to jest jedna z, z największych słabości, bo na przykład już mówimy o wojnie, którą można wytknąć władzom Ukrainy. No, tyle lat, ja sam pamiętam parę lat temu, jak tam zacząłem jeździć już w czasie wojny, to z kolegami również wojskowymi polskimi <laughs> pokazywaliśmy, mówić, kochani, zróbcie coś z tym, bo, no bo będzie wam brakować ludzi, a my widzimy i sporo młodych ludzi również i na granicy, na naszych ulicach, tak, nie, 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 to jest sztuczny problem, on nie istnieje. Potem parę miesięcy później była prośba, czy może Polska nie powinna zacząć, jak to się mówi, wyłapywać tych, no ale i, i problem jest nierozwiązany dnia dzisiejszego.
Były takie dyskusje.
Dlaczego jest nierozwiązany? Bo to jest trudny problem politycznie. Ale tu nie można się zasłaniać presją amerykańską czy szantażem amerykańskim, prawda? E, to jest sprawa odpowiedzi. I tego nikt za Ukraińców nie zrobi. Także to nie o to chodzi, żeby tutaj szukać, prawda, och, tam, tylko cały czas zmierzam tego. Każdy ma coś do zrobienia, a w sprawach bezpieczeństwa, no jakbyśmy rozmawiali na temat tego, co się dzieje, bo to jest realny świat wojny hybrydowej, wojny. To nie są jakieś, i to jest świadoma polityka, która będzie jeszcze ulegać natężeniu. Wszyscy mają coś w swoich obowiązkach, łącznie ze społeczeństwem.
Mówi pan, będzie to ulegać natężeniu. Niektórzy powiedzą, przecież dyskutuje się o planie pokojowym, a tutaj siedzą przy stole w studiu i rozmawiają o wojnie. No i to każe postawić pytanie na sam koniec, biorąc pod uwagę, ja nie chcę uprawiać jakiejś wyjątkowej futurologii, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje i bazując na tym, co, co się dzieje, czy pan widzi dzisiaj pole do porozumienia między Ukrainą a Rosją? Czy tego porozumienia raczej nie powinniśmy się spodziewać, przynajmniej w najbliższych miesiącach?
Nie, znaczy ja, ja nie widzę pola do porozumienia klasycznego. Widzę szansę na tak zwane porozumienie, tak to nazwijmy, wymuszone. To porozumienie można wymusić. W tym sensie akurat rzeczywiście prawdą jest, iż prezydent Trump mógłby przynajmniej, tak jak powiedziałem, zwiększyć prawdopodobieństwo. Natomiast dlaczego to jest bardzo trudne? Bo są pewne rzeczy, które Ukraińcy po prostu nie zrobią. Nie mogą dokonać kapitulacji, bo niczego, prawda? Są gotowi walczyć nawet prawie że gołymi rękoma. Z drugiej strony Rosja, inaczej ten reżim, reżim nie ma żadnego interesu, żeby tą wojnę przerwać. Co więcej, on zrobił z tej wojny swój, prawda, biznes. Jest to też część długofalowej konfrontacji z Zachodem i tak naprawdę to my używamy takich terminów, no i słusznie, hybrydowe, niehybrydowe. Dla Moskwy to jest już pewne kontinuum i widzimy to To nie ma czasu na te żanie, ale troszkę znając realia rosyjskie, bo akurat byłem tam, kiedy oni przechodzili przez pewną fazę militaryzacji, prawda, częństwa. Ja to nazywałem testem Marsjanina, jakby Marsjanin wylądował w Rosji tam na początku poprzedniej dekady i, i zapytałem, co ten kraj właściwie kombinuje, co oni robią z punktu widzenia edukacji, propagandy, inwestycji. Ten kraj się szykuje na wojnę. I tak to jest. I między innymi to dotyczy również e, tych wszystkich organów, które działają inaczej niż nawet, e, w, nazwijmy to, w okresie Breżniewa czy po dziewięćdziesiątym roku. Tam są ludzie, którzy nie mają zahamowań, którzy nie są, jakby to powiedzieć, instytucjonalnie, no bo tak w uproszczeniu, jak to się u nas mówi, jacyś tam rosyjscy szpiedzy i tak dalej. Oni byli częścią też establishmentu. I im zależało, żeby to tak jakoś sobie tam funkcjonowało. Wyjazd za granicę to była wielka. Teraz tam są ludzie, jak to mówią Rosjanie, im naplewać. I oni dostali instrukcję, że mają się zachowywać tak, jakbyśmy już byli w, w czasie wojny niezależnej Francji. W związku z tym, no wie pan, stąd sabotaż, próby jakieś tam, prawda, innej e, brudnych działań, one się będą tylko nasilać, dopóki nie będą inne instrukcje. A inne instrukcje będą wtedy, kiedy my Rosję zbijemy z tego toru, czyli zmusimy. Stąd cieszą mnie oczywiście, to, to ja to tak nazwę, słyszę w kuluarach takie rozmowy, że wreszcie trochę ludzi się zaczyna zastanawiać o tym, co inni z kolei od kilku lat czy od wielu postulują, czyli na przykład zastanówmy się, czy nie należy poważnie się przymierzyć do działań ofensywnych, na przykład w przestrzeni cybernetycznej, bo mamy takie możliwości. Uderzmy jak trzeba, to już było czasami próbowane. Zastanówmy się nad też działaniami, które głównie sprawiają, że to Rosjanie się będą zastanawiać, o co nam chodzi. Róbmy ćwiczenia, które by nie były zapowiedziane w ogóle, prawda? I to w takich okolicach, które coś oni będą musieli zrobić. I parę innych rzeczy. My musimy sprawić, że ten reżim będzie skonfundowany, będzie się bał, bo ten reżim wojny nie chce, bo na czele stoi człowiek, który absolutnie chce żyć długo i, i cieszyć się tymi profitami. Ale my musimy zmienić tę politykę, my musimy przejąć e, inicjatywę i to jest zadanie.
I musimy mieć do tego siłę.
Musimy mieć siłę i przekonanie, ale zaczyna się od